Siemano widzowie, z tej strony Amerski, a dzisiaj zrobimy opening arcade jajek innych takich, bo mam trzy color gifty, jeden good versus evil gift, pięćdziesiąt dziewięć arcade egg razy dziesięć, luck, czy razy dziesięć, nie wiem, i arcade egg razy dwadzieścia, czterdzieści osiem. Mam tych, yy, ile ich? pięć, możemy zrobić pięć color giftów jeszcze, to będzie trochę więcej. Gifty. Dobra. My jesteśmy, o kurde. Słabo. Dobra. Można zrobić tak, że... Albo nie. Na początku zostawcie suba i lajka. I zaraz zaczniemy opening. Jak zostawiliście, oto otwieramy. Najpierw jeden taki. Może niech coś wyleci. Liczę na przynajmniej huge'a jednego, bo chciałbym huge'a sobie dropnąć. Zdejmiemy sobie wszystkie pety. To się zdejmuje. I sobie jeszcze odbierzemy najpierw może te gemy z Exclusive Taker. trzysta tysięcy i prawie też. Jak już tak, to tak. Gdzie są te gifty? Tu. A od razu może cztery na początku. Piniata. I tyle. Dwa i dwa. Tutaj nic, a tutaj mini chest. A tak to nic. Lipa. Co otworzę. Mm. Osiem jajek. Co leci, co leci, co leci? Sypie się dalej. Charm stone. Nic. Dobra, pewnie syf, syf wyleciał. Nawet nie wiem. Weźmy osiem tych. Co leci? Flagi jakieś, enchanty, czwórki. Na po-, tera-, na, teraz jest lipa. No, jeszcze osiem tych i osiem tych. Wiem, że można w ustawieniach zmienić, żeby otwierać pełno, ale ja wolę po-, powoli zobaczyć, co leci. Charmstone, mini chest, jakiś charm, lipa.
Jak chcecie coś do mailboxa wysłać, to olobolodolo dwa tysiące dwanaście to mój nick. A w kolejnym odcinku mm, mogę was pozdrowić, inne takie rzeczy. I kolejne osiem. Może coś wyleci z szesnastu. Tutaj nic na razie. Lipa, widzowie. Na końcu podsumujemy, co dropło albo... W sumie nie wiem. Na pewno to nie będzie dziesięć milionów z tych enchantów. cztery może. cztery może oddadzą. Patrzyłem sobie różne filmy. To ludzie potrafią na przykład z jednego huge'a dropnąć. A ja nic, nic nie dropnę, nic po prostu, nic. Dalej się sypie i nie będzie nic. Nie ma. Dobra, teraz trochę dużo ich otwarłem. Co się sy sypie. No proszę, huge'a dajcie jakiegoś. Dzie dziesięć, nie, piętnaście, szesnaście milionów wydałem na opening. I ostatnie trzy T. Ej, załamuję się. Wydałem szesnaście milionów, a żadnego huge'a. Ile flag? osiem. Dużo tych słabych rzeczy, ale jakby huge'a nie, da, nie mogli dać. Nie no, proszę huge'a. Proszę. Nie no. Po huge'u. Szkoda, że nie pisze jaka szansa na niego. Kolejne osiem. Ale szykuję jeszcze gruby opening hype jajek. Z update'u będę sobie zbierać. Trochę kupywać co jakiś czas i się nazbiera. Nie wiem, jakiś syf z tego leci. Nie kupujcie tego, widzowie. Zaraz wam mówię. Nie kupujcie tego. szesnaście milionów wydałem i nie ma huge'a. Nie. Jaki syf. Nic nie mam, mogę sobie to otworzyć. To takie...
Podsumowanie. Dropłem huge'a? Nie. Dropnę kiedyś? Nie. A dzisiaj zrobimy konkurs na dwa miliony gemów. Wystarczy co zrobić, zostawić suba, lajka, napisać swój nick z Robloxa w komentarzach. A co, ja już będę spadać i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!